Cześć i właściwie to e, wszyscy tutaj będziemy chcieli... E, z... Zamknij się, <laughs> to się wytnie. E, to cześć i z okazji waszej dwudziestej rocznicy ślubu wpadliśmy na pomysł, żeby nakręcić wam taki filmik. Mam nadzieję, że dzięki temu uśmiechniecie choć się chociaż trochę i ja jako pierwsza życzę wam wszystkiego najlepszego i dużo zdrowia, e, <laughs> szczęścia, e, pomyślności, żebyście więcej zarabiali, bo ja też chcę sobie coś kupować, czasem nie.
Damy cię na koniec.
I w ogóle to też dużo cierpliwości, no i już się przygotowujcie, że za rok to ja na studia do Gdańska idę. Pa!
Tomek, happy, how many years?
twenty.
dwadzieścia lat. From all my heart. Jesteś dobry man. I don't know in Polish man. How do you say man?
Mężczyzna.
Mąż, jesteś dobry. Kocham cię bardzo. This is my kochanie.
Ja ciebie też.
And we say happy twentieth university.
Anniversary.
Kochane Tomki i kochane Gosie, z okazji waszego dwudziestej waszej...
Stulecia ślubu.
Co? Dwudziestolecia?
Zacznijcie od nowego.
Dwudziestej rocznicy ślubu. Tak jak życzyliście nam dzisiaj, tak my wam życzymy kolejnych dwudziestu i trzydziestu i czterdziestu lat.
czterdziestu i pięćdziesięciu lat kolejnych życia w szczęściu i radości i zdrowiu i żebyście byli tacy zadowoleni jak my dzisiaj i żebyście... Y, tak, i żebyście kasy mieli, żeby kupić takie B M W, jakim my dzisiaj do ślubu jechaliśmy.
Kochali się zawsze do końca. I zadowolenia z córki.
I zadowolenia z córki, i żeby y, skończyła y, wymarzone studia i żebyście byli z niej tacy dumni jak dotychczas.
Dziękuję.
Drodzy, e, no z okazji dwudziestu lat, które jesteście już razem, chciałbym złożyć wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, spełnienia marzeń, a tak poza tym naprawdę niesamowicie cieszę się, że jesteście tutaj koło mnie, gdzieś tam zawsze mogę na was liczyć i po prostu wszystkiego najlepszego.
Kochani, z okazji waszej dwudziestej rocznicy ślubu życzymy Wam, żebyście się kochali tak, jak do tej pory się kochacie, a może nawet jeszcze więcej. Żebyście się cieszyli dobrym zdrowiem, wzajemnym szacunkiem, zaufaniem i przede wszystkim cierpliwością w życiu codziennym. Tego Wam życzymy i abyście dotrwali jak najdłuższej rocznicy ślubu, setnej!
Kochani, korzystając z okazji, chciałabym Wam życzyć wszystkiego najlepszego. Niech każdy dzień dostarcza Wam radości i uśmiech zawsze w Waszych sercach gości. Niech problemy Was omijają i pamiętajcie o tym, że bardzo Was kochamy, bo jak nikt inny na świecie Wy nas rozumiecie. Kocham Was.
Cause you only need the light when it's burning low.
Braciszku i Małgorzato, wszystkiego najlepszego w dwudziestą rocznicę od Ziębów z Grębowa. <laughs> I będzie, na koniec.
Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.